Ja pomimo tego będę dalej tak mówił, czy tutaj, czy gdzie indziej. Zobaczcie. Jeśli jednak Chrystus jest w was, a jest On w nas przez Ducha Świętego, to chociaż ciało jest martwe z powodu grzechu, jednak duch jest żywy przez usprawiedliwienie. Jeśli duch tego, który Jezusa wzbudził z martwych, mieszka w was, ten, który Jezusa Chrystusa z martwych wzbudził, ożywi i wasze śmiertelne ciała przez Ducha swego, który mieszka w was. Ale nie ku grzechowi. Jakby się cofnąć 20 lat temu, albo 30 lat temu, może 40 lat temu, to taka Ewangelia była powszechnie głoszona, ale dzisiaj jest najbardziej poniewierana. Kiedy mówisz o odwróceniu od świata, od grzechu, o świętym życiu, o poświęconym życiu, o chrzcie Duchem Świętym, nie mówisz o mocach, darach, tylko mówisz o tym, żeby te owoce w tym człowieku były. O tym umartwieniu, o tym ukrzyżowaniu, że jestem ukrzyżowany ja dla świata, a świat dla mnie. To jest wszystko w Piśmie napisane. To Paweł o tym mówi. Jeśli kochasz te rzeczy tego świata, nie ma w tobie miłości Ojca. Pismo też o tym mówi. Jeśli kochasz grzech, nie ma w tobie miłości Ojca. A wy głosicie to nieutracalnej łasce, czyli przecież tam jest napisane, przeczytam, bo z pamięci może ktoś myśli, że ja nie mówię prawdy czy coś. Nie tylko tam, bo w listach do Laodycei, czy tam innych listach do zborów też jest tak napisane o tym. Jezus mówi, że jeśli będziesz letni, rozumiesz? Jeśli Jezus mówi, jeśli będziesz letni, to cię wypluje, wyżyga cię ze swoich ust. On ci to mówi. A ludzie, którzy żyją w świecie w grzechu, właśnie są letni. To nie jest skierowane do ludzi tego świata. To jest napisane, Duch mówi do zboru. Tacy ludzie są w zborze. Letni. A o czym on mówi? Powróć do pierwszej miłości. Spełniaj uczynki takie jak pierwsze. Bądź zakochany w Jezusie Chrystusie, w Słowie Bożym. Dlaczego tu jest tak napisane? Zobacz. Wejdźmy na nią ze szczerym sercem, w pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia i obmyci na ciele wodą czystą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę. I baczmy jedni na drugich w celu pobudzania się do miłości, do dobrych uczynków.
To jednak jakieś dobre uczynki też mamy spełniać. Pobudzać się do tego. Nie opuszczając wspólnych zebrań, jak to jest u niektórych zwyczaju, lecz dodając sobie otuchy, a to tym bardziej, im lepiej widzicie, że się ten dzień przybliża. Bo jeśli, otrzymawszy poznanie prawdy, rozumiecie? Wszedłeś na tą drogę, poznałeś, że Słowo Boże jest dobre, może zakosztowałeś mocy Ducha Świętego, wyznałeś wiarę, ochrzciłeś się. I Bóg cię uwolnił, oczyścił, przebaczył ci twoje winy z twojego życia, wszystkie twoje grzechy. A po czym wróciłeś do tego świadomie, to tutaj Pismo mówi tak: bo jeśli otrzymawszy poznanie prawdy, rozmyślnie grzeszymy, nie ma już dla nas ofiary za grzech. Może dlatego ciągle jesteś w grzechu i nie możesz się wydostać, bo już przeskoczyłeś tą granicę między miłosierdziem a sądem. Może już jesteś tym Ezawem, który ze łzami płakał i wołał. I taki jest stan człowieka, który nie pokutuje właśnie. On już nigdy nie będzie pokutował. On będzie żył w grzechu w świecie, on nawet nie będzie wiedział, że żyje w grzechu. Lecz tylko straszliwe oczekiwanie sądu i żar ognia, który strawi przeciwników. Kto łamie prawo Mojżesza, ponosi śmierć bez miłosierdzia, na podstawie zeznania dwóch albo trzech świadków. O ileż sroższej kary sądzicie, godzien będzie ten, kto Syna Bożego, nowe przymierze, Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony, i znieważył Ducha łaski. Czy ty to słyszysz? Zostałeś uświęcony. To gdzie ta twoja nieutracalność? To jest skierowane do ludzi w Nowym Przymierzu. Jeszcze raz to przeczytam. O ileż sroższej kary godzien będzie ten, kto Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony. Przyszedłeś w pokorze, w łzach, prosiłeś Pana: wybacz mi, Panie, nie chcę tego, chcę żyć Tobie, chcę Tobie służyć. Wyznałeś to przed Bogiem, przed ludźmi, ochrzciłeś się, pokutowałeś. Po czym wróciłeś do grzechu i wracasz w kółko na okrągło i robisz rzeczy gorsze niż przed nawróceniem, ponieważ więcej złych duchów jest w tobie. Opamiętaj się, człowieku, i wróć do Boga. I już więcej nie grzesz, żeby coś gorszego na ciebie nie przyszło. I nie wierz w te banialuki o nieutracalności łaski. Bo jeśli będziesz grzeszył, to nie ma dla ciebie już ofiary za grzech. Jeśli robisz to świadomie, jeśli słyszysz prawdę, na przykład ty, kobieto, słyszysz prawdę, że nie powinnaś odziewać swoich wdzięków, pokazywać na ten świat, żeby nie być przyczyną cudzołóstwa, a pomimo tego ty to robisz, bo mówisz, że to nie jest ważne, to oni odpowiadają. To właśnie rozmyślnie grzeszysz w tym momencie, ale jeśli ty nie słyszałaś tej prawdy, to jest co innego. Bo możesz mieć oczy zaślepione, nigdy nie słyszałaś i robisz to w niewiedzy. Ale jeśli ty już to wiesz, a pomimo tego to robisz, to jesteś świadomym grzesznikiem. Rozmyślnie grzeszysz i nie ma dla ciebie ofiary za grzech. Rozumiesz? Nie ma ofiary za grzech. Więc się opamiętaj i wróć do Pana. Zrozum to.
A jeśli to jest dla ciebie niewygodne, to nazbieraj sobie nauczycieli, które będą łechtać twoje uszy, bo tutaj na pewno cię nie połechta nic. A w takim sprzeciwem to możesz sobie jeszcze bardziej zaszkodzić. Słyszysz głos Boży, który mówi: dziś, jeśli głos Jego słyszysz, nie zatwardzaj swojego serca jak podczas buntu. Dziś jest ten czas dla ciebie do pokuty, do nawrócenia. Pokuta, odwrócenie od grzechu. To nie jest tylko tutaj, w głowie. Odwraca się twoje życie, ty się odwracasz. Przecież powiedziałeś, że Jezus jest Panem twojego życia. To dlaczego tam jest cudzołóstwo, pożądliwość i wszelki złych czyn i wszelka zła myśl? Nawet twoje myśli są skażone, a powinny być czyste. Tylko ludzie czystego serca będą oglądać Boga. I to ci wszystko daje prawdziwe oczyszczenie w krwi Jezusa, kiedy Duch Święty do ciebie przychodzi. Ale ty go zasmucasz notorycznie, tak jak tu Pismo mówi. Przez świadome grzeszenie. Znamy przecież tego, który powiedział: pomsta do mnie należy, ja odpłacę, oraz Pan sądzić będzie lud swój. Straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Ja to przeczytałem z listu do Hebrajczyków, z Nowego Przymierza, będę to podkreślał. I to w sumie nawet nie był 6, tylko to był 10 werset. A w 6 jest jeszcze tak napisane. Jest bowiem rzeczą niemożliwą. Zrozumcie, jest rzeczą niemożliwą, żeby tych, którzy raz zostali oświeceni. Byłeś w świecie, w grzechu, usłyszałeś Ewangelię, otworzyły ci się oczy. Zacząłeś czytać Pismo, zacząłeś to rozumieć. To, co mówiłem, wyznałeś wiarę, deklarujesz się, że jesteś nowonarodzony, nowonarodzona. Czyli zostałeś oświecony i zakosztowałeś daru niebiańskiego. Mogłeś zakosztować różnych darów. Dar jeszcze to, że przez ciebie działa, to jeszcze nie znaczy, że to jest Duch Święty. To jest dar Ducha Świętego, ale to nie znaczy, że to jest Duch Święty. Tak jak było w przypadku tej panny, która została odrzucona, ona też miała dary wyganiania demonów i prorokowania. A pomimo tego nic to jej nie pomogło, bo żyła w nieprawości, w grzechu. I stali się uczestnikami Ducha Świętego. Głupia panna miała Ducha Świętego i była panną w czystości. Tam jest napisane, że on już wygasł, więc on tam był, wygasa, rozumiecie? On tam był, bo świat, grzech, ułuda, bogactw i chwała ludzka zagłuszyła to pragnienie i ten duch wygasł. Ona się ocknęła, jak zobaczyła, jak usłyszała ten głos, że Chrystus powróci, ale już było za późno.